You dead! Elo, moi drodzy, z tej strony Inero, a dzisiaj gramy w taką oto śmieszną grę. No, przywitaj się Mella, bo Mella to mój nowy tutaj kolega, który na tym kanale jest pierwszy raz yy, i będzie zamiast Ernoku U W, bo Ernoku U W to w ogóle ostatnio jakoś w te gry już tam gra, jakieś inne zupełnie niż ja. Jak w ogóle tam gra, nawet nie wiem w co, ale z tego co wiem, to gra w Brawl Starsa, co jest naprawdę dziwne.
Ja?
Ty, ej, we, ale dobra, chodź.
Ja nie gram w Brawl Starsa!
Co?
Człowieku!
Co? Ale ty nie grasz, ja mówię o innym człowieku. Ty nie jesteś Ernoku U W, chłopie. Halo, to nie ty. No weź, weź się teraz nawróć no, nam na górę.
Dobra.
No bo ja nie o tobie mówiłem, człowieku. Czy ty mnie w ogóle rozumiesz, co ja mówię w tym momencie?
Nie wiem. Zginąłem.
Słuchaj, ja też zaraz zginę, wiesz? Bo już jestem na ziemi. Słuchaj, umówimy się tak, to nie, to nie było do ciebie, to nie było do ciebie.
Wybiłem już!
Nie znasz Ernokuwo, a to nie jest, to nie jesteś ty. Ja wiem, że ty nie grasz w Brawl Starsa, ale on gra, to jest ktoś inny, rozumiesz? Ty jesteś Mela, ty się nazywasz Mela. Ernoku U W to jest ktoś inny, rozumiesz? To jest mój dawny kolega, który był na tym kanale. Teraz go tutaj już nie będzie. Teraz będziesz ty i ty się nazywasz Mela, dobra?
Tak.
No, dokładnie. A jak powiem coś o, o Ernoku U W, to znaczy, że nie o tobie, dobra?
Dobra.
Dobra, Mela, więc chodźmy tutaj. Ernoku U W ogólnie był taki, wiecie, naprawdę on w to gra. Tak, i nie grał już w Robloxa, także naprawdę to jest według mnie ten.
Ej, zobacz.
Elo, panie.
Ej, zobacz.
Ty, ja, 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 ja. Ej, co to było? Widziałeś ty to?
Tak.
Cześć, jeszcze raz.
Ej, Jezus!
Mam parasolkę to.
Papa!
Popo. Gdzie ty lecisz?
Ja lecę pa.
Ja lecę do ciebie.
Uuu.
Ej, Miłosz.
Jakiego zrobiłem spagat?
Lecę do ciebie. Mella, lecę do ciebie. Kolego mój drogi, lecę do ciebie.
Ej.
Ej, Mela, elo, panie Emella.
Ej, ej, zobacz, ej, ej, to ty, to ty.
Uciekamy? Nie, to...
No zobacz. A, pomóż!
Co jest grane? Pomogę ci. Pomogę ci, spadam, spadam <laughs> z... X D to jestem ja. X D to jestem ja, ale widzicie w ogóle, jakie ja mam ten skakanie? Ja sobie to, ja mam w ogóle takie ciuchy naprawdę niezłe. Ja sobie zrobiłem skina.
O, jako, ja to zrobiłem!
Ale ja będę, ja będę sobie zmieniać skiny co jakiś czas, moi drodzy widzowie. Powiem wam, będę sobie zmieniać skiny co jakiś czas. Na razie mam takiego, takiego fajnego jumpa. Co nie? Ty też masz takiego samego. Weź skocz, skocz. Widzicie, my mamy takie same jumpy.
Pomocy!
A, dobra, czekaj, zaraz spadnę. Może jak dam radę. Kurde, czemu ty lecisz szybciej? A, dlate, dlatego ty lecisz szybciej. Dobra, wiem. Mam... Kurde, umarłem. Jeszcze, chłopie, umarłem. A jak ja mam ci pomóc w ogóle?
W ogóle nie wiem, to co ty gadasz smutno, ja nie wiem. Aaaa! Przepraszam.
Ej, co jest? Ja zginąłem w powietrzu. Chłopie, zgin...
Ej, chodź ci coś pokażę, chodź ci coś pokażę.
Tutaj?
Nie chodź tutaj, na deskę. Chodź. Zobacz. Pokopmy go. Tylko spadł.
Ej, ja to zrobiłem! Ej, ja to też zrobiłem, chłopie, wiesz? Ja to też zrobiłem, wiesz?
A gdzie zrobię tak z ciebie?
Nie z ciebie, to był kto inny. To nie byłem ja.
Pa!
Pa, Naura. Ja już spadam.
Ja też spadam.
Dobra, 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 już mi tutaj. Proszę lecieć. O, z filmem, okej. Panie Vito Mella, co robimy, elo?
Ej, pokażę ci coś.
Dobra, spokojnie. E, co ty robisz? Co ty robisz? Co ty? Ej, chłopie, ja mam małe problemy. Respawn? Czej. Patrz na to.
Ej.
Eee, elo. Gdzie ty skaczesz? A, tu jesteś. Widziałeś się to?
Pa! Lecę!
Dobra, też lecę.
Kto będzie pierwszy na dole, to wygrywa!
Ale nie, ja nie wygrywam.
Ja wygrywam.
Elo, już jestem na górze.
A jestem już na dole, wygrałem.
Ja już jestem na górze. Elo, ja wygrałem. Ja już tu jestem.
Ale nie, kto, kto będzie pierwszy na dole?
Ale ty będziesz pierwszy, bo to było nie fair. Respawnujemy się, bo ty ten. Bo ty skoczyłeś... O, respawnujemy się. Teraz nie, nie, ale nie, bo robimy stąd, stąd. trzy, dwa, jeden. Także trzy, dwa, jeden.
E, tak.
No nie, no to się znowu nie liczyło, bo spójrz, co się stało. Jak to się stało? Jak to się dzieje?
Nie.
Czekaj, jeszcze raz, jeszcze raz. Nie, nie, nie skacz. Nie skacz. I skaczemy normalnie. trzy, dwa, jeden. I skaczemy tak o. O, i tak teraz jest równo. Teraz to będzie pierwszy na dole.
Ej, ja zginąłem w powietrzu, to się nie liczy.
Ej, mi się też kiedyś tak zdarzyło, wiesz? Ale mi się też kiedyś tak zdarzyło. Ale to się liczyło, bo ty spadłeś równo ze mną. Był remis, całe szczęście.
Ale nie, to się nie liczy, please.
Dobra, to się nie liczy, chłopie. Patrz. O, umieram! Pomocy! <laughs> Dobra, ja nie chcę w to grać już, dobra? A czy nie chcę grać w tym sensie w wyścigi, dobra?
Tak.
Ja, ja, ja chcę się w tym bawić po prostu w tym momencie, bo to jest takie głupie i śmieszne. Ja no widzowie, ocencie to w, komen w komentarzach, ocencie to. Musicie to ocenić, tą grę. To jest mega... To jest mega... To, co, co tutaj w ogóle w tej grze mi odwala, to ja, to ja nie wiem, co mi odwala.
O, o co chodzi w tej grze?
No odwala mi coś, no tutaj chodzi o to, żeby skakać w to, tak?
Nie to chodzi, czy to ma być smutne po prostu, te kupię, kupię smutność.
Jak ja to zrobiłem, chłopie? Jak ja to zrobiłem? Jak ja... Nie wiem, jak ja to zrobiłem. Czekaj, muszę się zrespawnować. Ja normalnie nie wiem, co ja zrobiłem. Uuu, du, du.
O masz, tu.
<laughs>
Ale grande, ciu,
Ale to ja zrobiłem jakby co. To ja zrobiłem, to nie ty mnie uderzyłeś.
ciu, ale grande.
Ej, skaczemy?
Tak. trzy, dwa, jeden, zero.
Ja skaczę na dół. Ja skaczę na dół. Ale ja specjalnie skoczyłem, bo ja się po prostu chcę skakać sobie, bo to jest fajne, wiesz?
Bąki!
Już jestem. <laughs>
I believe I can fly. Za chwilę idę.
I believe butterfly.
I zginął w powietrzu.
Respawn. I believe. Czekaj.
I believe I can fly.
I believe. Czekaj.
I believe butterfly, I believe butterfly. No nie! A pomocy, połamałem sobie kości!
I believe I will.
Ała! Strzelam normalnie na górę. Jestem mafia, jestem mafia. I do widzenia. U, i do widzenia, mafia zginęła. Nie.
Mafia! Uciekamy przed mafią!
I pistolet mi wypadł. Dobra, jestem ma... Nie, ja, ja, ja jestem, ja jestem mafią. Człowieku, jestem mafią, ja skaczę. O nie, ja zginąłem! Chłopie, pomocy! O, ja zginąłem! Kasę wyrzucię. Zginę, a nie, ja, ja sobie kości, po... ja ginę. Nie, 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 pomocy, jestem mafią, ja cię zaraz złapię. O nie, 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 o nie, ja nie mogę ciebie złapać, kurde, kurde. Uuu, straciłem pistolet, można go wziąć. Znaczy, no nie, no żartuję oczywiście, nie straciłem go, wiesz?
No to ja uciekam przed mafią.
Ale ja nie jestem mafią. Ja tylko, ja już nie jestem mafią, człowieku.
Tak, pomocy!
Już, ja już nie jestem mafią, nie jestem mafią, widzisz? Nie mam pistoletu. A czy ja nie będę ciebie zabijać, obiecuję, jestem mafią, nie będę ciebie... Obiecuję ci!
Pistol nie zabija, ten pistol nie zabija.
Wiem, wiem, ja siebie nie będę strzelać, rozumiesz? Nie jestem złym mafiosem takim, całkowicie złym. Patrz, a nie, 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 pomocy, pomocy. A ginę, pomocy, muszę strzelać, żeby pieniądze. Wyrzucam ci pieniądze na pamiątkę. No mam mega pieniędzy, dużo pieniędzy w tym pistolecie, rozumiesz? Mam dużo pieniędzy.
Ej, pa! Eee.
Mój pistolet miał dużo pieniędzy, rozumiesz? Ale już nie mam. U, umarłem. Nie mam pistoletu. Nie mam pistoletu, wypadł mi portfel. Ja mam pistoletowy portfel, ja w tym mam pieniądze. Rozumiesz?
Jak ja spadam.
A, pieniądze wyrzucam. Dobra, pieniądze, mam portfel. Portfel chowam do kieszeni, wystawiam wam portfel. I tutaj z portfela pieniądze lecą. Z nieba po prostu. Dobra, ja elo, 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 tutaj pieniądze wam przesyłam. Jestem z góry. O nie, portfel mi zniknął. O nie, mój port, portfel, mój portfel, au! Mój portfel. Mój portfel. Mój portfel! A, mój portfel! Mój portfel! Wystrzeliłem z niego niechcący parę pieniędzy. Trochę kasy z niego wystrzeliłem. Trochę kasy z niego wystrzeliłem. Trochę kasy. Dobra, elo, już muszę się pożegnać. Naura. To znaczy pa.